Dzisiaj przyjrzymy się strategicznym ruchom Chin na światowym rynku srebra. A to nie jest jakaś drobna sprawa. Mówimy o posunięciach, które mogą całkowicie przetasować globalną gospodarkę.
I żeby było jasne, to nie jest kolejna nudna historia o finansach. Nie. To coś znacznie większego. To opowieść o globalnej grze o władzę. A stawką w tej grze jest kontrola nad zasobem, bez którego nasz współczesny świat po prostu przestaje działać. No dobrze, to zanurzmy się w temat. Zacznijmy od pierwszego kluczowego elementu tej układanki. Srebro. Z dnia na dzień, niemal znikąd, stało się jednym z absolutnie najcenniejszych aktywów na świecie.
Dokładnie tak, numer trzy. Srebro właśnie wskoczyło na podium, stając się trzecią największą klasą aktywów na świecie. Pomyślmy o tym przez chwilę. To jest po prostu niewiarygodny skok. I to oczywiście rodzi jedno, ale za to fundamentalne pytanie. Co u licha stoi za tą zmianą?
I właśnie tutaj, w tym momencie, dochodzimy do sedna całej tajemnicy, tej, którą spróbujemy dzisiaj rozwikłać, bo pytanie brzmi, co takiego wiedzą Chiny, czego być może nie widzi cała reszta świata?
Cóż, okazuje się, że pierwsze tropy, takie pierwsze nitki prowadzące do kłębka, kryją się w naprawdę zaskakujących różnicach. Różnicach między dwoma najważniejszymi rynkami srebra na świecie.
I to jest, powiem szczerze, fascynujące, bo z jednej strony mamy COMEX w Stanach Zjednoczonych. To jest, powiedzmy to sobie wprost, głównie rynek papierowy. Tu liczą się kontrakty, spekulacje, rozliczenia w gotówce. Z drugiej strony barykady stoi Szanghaj, a to zupełnie inna bajka. To rynek fizyczny, gdzie cena odzwierciedla prawdziwe, namacalne srebro, to, którego potrzebują fabryki, żeby cokolwiek wyprodukować.
A teraz spójrzmy na te liczby, bo one mówią same za siebie. Mamy dwudziestego czwartego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku i nagle pojawia się, no cóż, gigantyczna różnica w cenie. Aż sześć dolarów za uncję. W normalnym świecie taka anomalia znika w mgnieniu oka. Arbitrażyści rzuciliby się, żeby ją zniwelować. Ale ona się utrzymuje, a to jest potężny, czerwony sygnał alarmowy, że coś jest bardzo nie tak z przepływem fizycznego metalu.
Więc jaki jest z tego wniosek? No cóż, jest dość prosty, ale i niepokojący. Ta dziwna anomalia cenowa idealnie pasuje do innego faktu, że w skarbcach COMEX fizycznego srebra jest coraz mniej. To wszystko zaczyna układać się w jedną całość. I ta całość to opowieść o celowym ograniczaniu podaży.
Ale żeby tak naprawdę w pełni zrozumieć, co tu się dzieje, musimy cofnąć się w czasie. I to sporo, bo aż o dziewięćdziesiąt lat. Bo okazuje się, że dzisiejsza strategia Chin ma swoje korzenie w bardzo, ale to bardzo bolesnej lekcji z przeszłości.
Spójrzmy na tę oś czasu, bo to jest historia w pigułce. Przed tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym rokiem chińska gospodarka dosłownie działała na srebrze. To był ich pieniądz. I wtedy, w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym, na scenę wchodzą Stany Zjednoczone z ustawą o zakupie srebra. Ceny na świecie wystrzeliwają w kosmos. Jaki jest tego efekt? Całe srebro jest wysysane z Chin. To prowadzi do potężnej deflacji i, no cóż, do totalnego załamania gospodarczego.
I z tej katastrofy Chiny wyciągnęły jedną, kluczową lekcję. Lekcję, którą można podsumować w tym jednym zdaniu. I to jest, proszę Państwa, absolutny klucz do zrozumienia całej ich dzisiejszej strategii surowcowej. Zapamiętajmy to.
No dobrze, a teraz zróbmy skok do teraźniejszości. Połączmy tę historyczną lekcję z tym, co Chiny robią dokładnie w tej chwili. Bo to, co zaraz zobaczymy, to jest jakby podręcznikowy plan działania, realizowany krok po kroku. Oto ich narzędzie. Kluczowy mechanizm. Nazywa się to kontrola eksportu produktów podwójnego zastosowania. Brzmi skomplikowanie, ale zasada jest prosta. Bierzesz surowiec, jak srebro, i mówisz, wiecie co, to nie jest tylko zwykły metal, to jest materiał strategiczny ważny dla wojska i dla państwa. A skoro tak, to od teraz każdy, kto chce go wywieźć z kraju, potrzebuje specjalnej rządowej licencji.
I cała ta strategia sprowadza się do trzech naprawdę prostych kroków. Krok pierwszy. Zmieniasz etykietkę srebra. Oficjalnie staje się materiałem strategicznym. Krok drugi. Wprowadzasz system licencji. Chcesz eksportować? Musisz mieć naszą zgodę. I wreszcie krok trzeci, ten decydujący. Przejmujesz kontrolę nad globalnym dostępem. A to jest proste, bo lwia część światowego srebra i tak jest rafinowana, no właśnie, w Chinach.
Ale wiecie, co jest w tym wszystkim najciekawsze? To nie jest żadna nowa, nieprzetestowana strategia. Nic z tych rzeczy. Ten plan działania, ten schemat został już raz z powodzeniem użyty. Chiny zrobiły dokładnie, ale to dokładnie to samo z metalami ziem rzadkich.
I ten wykres, on nie wymaga wielu komentarzy. Pokazuje, jaki był rezultat tamtej operacji. Dziś Chiny kontrolują około osiemdziesiąt pięć procent światowej rafinacji metali ziem rzadkich. osiemdziesiąt pięć procent. To jest w zasadzie monopol na surowce, bez których nowoczesna technologia nie istnieje.
Pytanie brzmi, dlaczego akurat srebro jest tak idealnym celem dla takiej strategii? Odpowiedź leży w terminie, który ekonomiści nazywają podażą nieelastyczną. Co to znaczy w praktyce? Cóż, to bardzo proste. Wyobraźmy sobie, że cena srebra nagle się podwaja. Intuicja podpowiada, że kopalnie zaczną wydobywać go dwa razy więcej, prawda? Otóż nie. Produkcja prawie nie wzrośnie, bo srebro to głównie produkt uboczny wydobycia innych metali. A to oznacza, że przemysł, który go potrzebuje, jest na łasce dostawcy. Musi zapłacić każdą cenę.
Okej, to teraz cofnijmy się o krok i spójrzmy na to wszystko z lotu ptaka. Bo musimy zrozumieć, że ta cała historia ze srebrem to nie jest cel sam w sobie. To tylko jeden mały kawałek znacznie, znacznie większej geopolitycznej układanki.
Wygląda na to, że kraje BRICS realizują bardzo przemyślaną, dwutorową strategię.
Z jednej strony mamy złoto. Jego rola? Budowanie zaufania do nowego systemu monetarnego, który ma być alternatywą dla dolara. A z drugiej strony mamy srebro i metale ziem rzadkich. I tu cel jest inny – przejęcie kontroli nad tymi materiałami, bez których cały nasz nowoczesny świat po prostu staje w miejscu.
I ta tabela świetnie to wszystko podsumowuje. Złoto pełni rolę fundamentu zaufania dla nowego pieniądza, ma rzucić wyzwanie dolarowi. A srebro? Srebro to narzędzie kontroli przemysłowej, wpływu na to, kto i co może na świecie produkować. Dwa metale, dwa różne cele, ale jeden wielki, strategiczny plan.
Jaki jest więc ostateczny cel tego wszystkiego? Jedno słowo – dźwignia. Potężna geopolityczna dźwignia w nowym, zmieniającym się porządku świata. Chodzi o zdobycie mocy, by wpływać na to, kto może budować swoją przyszłość, kto musi grzecznie czekać w kolejce i, co najważniejsze, kto będzie ustalał zasady gry.
I to wszystko prowadzi nas do jednego końcowego, ale niezwykle ważnego pytania. Pytania, które w zasadzie podsumowuje całą tę analizę. W tym nowym, rywalizującym świecie, kto tak naprawdę będzie trzymał w ręku klucze do przyszłości? Ten, kto kontroluje materiały, z których ta przyszłość zostanie zbudowana.